Dzień dobry i witam serdecznie na odcinku z, no po prostu z otwierania nagród za sezon. Wybieramy sobie ostatnie wyzwanie. Pyk. Tutaj, no kolejny poziom. Pyk, ale odbieramy sobie tutaj i otworzymy sobie trzy skrzynki. Jedna, druga najgorsza. No ale zobaczymy, co trafimy tutaj. Nie, to nie jest ta pierwsza skrzynka. Nie, nie, nie. Pierwsza skrzynka przed nami. Co to? Rzadkie. Dokładnie, czyli no, słaba rzecz. Espery jakieś koła. No, nie wiem. Teraz troszkę lepszy zrzut. Pyk. Leci. I co to? Bardzo rzadkie. A co to jest? Pędzące kropy. Okej, no, nawet może być. I teraz najlepszy zrzut. Rzut importowany. Chciałem black market z tego. A to jest importowane. A co to jest? Takumi zniekształcenia. Jakie? No, bardzo słabe trafy. Jak na koniec sezonu. Wręcz tragiczne, bym powiedział. Nie wiem, może coś się jeszcze uda wymienić. <clears throat> Ale mało prawdopodobne. No, w sumie moglibyśmy wymienić, ale tego nie wymieniamy. Mm, tutaj coś mamy? Nie. Nie, nie. A tutaj, o, jest jakiś dopalacz. To, tego też nie możemy wymienić. A ile mamy? Ale to można wymienić. Wymieniamy, widzowie. Poczekamy na jakąś importowaną jeszcze rzecz. A w sumie tego Twinzera to nie chcę wymieniać zbytnio. No i to w sumie na tyle z tego odcinka. Nie chce mi się grać gierki jednej, bo nie mam psychy. No i to na tyle. Siema.